Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Smart Częstochowa. Dzisiaj będziemy mówić o bardzo ważnym te- temacie, czyli o opłatach za śmieci. Wielu tych treści nie znajdziecie w, w lokalnych mediach, ponieważ są one niesprzyjające dla prezydenta Krzysztofa Matyjaszczyka. Nie usłyszycie także, o czym mówiliśmy w jednym z, z poprzednich odcinków, że prezydent Matyjaszczyk dzisiaj pracuje także w trzech radach nadzorczych poza Częstochową: w Krakowie, Będzinie i w Zawierciu. Ja sobie nie mogę za bardzo wyobrazić, kiedy w ogóle znajduję pięć minut e, dla tego, żeby się zająć Częstochową. Może właśnie jest to jedna z przyczyn, dlaczego w mieście jest taka słaba organizacja i jest tak bardzo drogo. Zaczniemy od opłat za odbiór odpadów w Częstochowie w domach jednorodzinnych, bo tu porównanie jest bardzo klarowne. W Częstochowie opłata od osoby wynosi aż trzydzieści cztery złote od jednej osoby. W Opolu w mieście wojewódzkim dwadzieścia osiem złotych, a w Kielcach ta sama opłata to już tylko dziewiętnaście złotych. Ktoś tu na nas bardzo dużo zarabia. Ale sprawdźmy też ceny w miastach znacznie większych od Częstochowy, gdzie ludzie zarabiają znacznie więcej. I tu zdziwienie, w Poznaniu dwadzieścia osiem złotych. Może w Krakowie jest drożej? Nie, w Krakowie jest też taniej, dwadzieścia siedem złotych. No, to może w Katowicach, stolica województwa śląskiego, dwadzieścia sześć złotych, czyli osiem złotych od jednego mieszkańca taniej. Po-, pomnóżmy to przez osoby w gospodarstwie domowym i przez cały rok wyjdzie nam całkiem spora kwota. Jeszcze większe okradanie mieszkańców związane jest z opłatami za śmieci płaconymi przez mieszkańców bloków. Za rządów prezydenta Matyjaszczyka wprowadzono liczenie opłat za śmieci od zużytej wody. Kuriozum nieprawdopodobne. Częściej się myjesz, częściej bierzesz prysznic, więc bardzo dużo płać za śmieci. Co ma piernik do wiatraka? Chyba że chodzi o to, żeby mieszkańcy bloków myli się coraz rzadziej. Jeśli gotujesz w domu, zużywasz więcej wody, zatem płać więcej za śmieci. Absurdalne efekty. Jeśli jesteś biedniejszy i nie chodzisz po restauracjach, bo cię nie stać, zużywasz do gotowania więcej wody. Płać więcej za śmieci. Chory system. Zresztą funkcjonuje on w bardzo nielicznych miastach. Według Onetu przeciętny mieszkaniec Polski zużywa obecnie od stu pięćdziesięciu do dwustu litrów wody dziennie, co daje około pięciu metrów sześciennych w miesiącu.
Opłata w Częstochowie dla mieszkańców bloków wynosi od metra sześciennego wody dziewięć złotych sześćdziesiąt groszy, czyli trzyosobowa rodzina zapłaci znacznie więcej niż sto złotych. No chyba że radykalnie przestanie się myć. Wtedy ilość zużytej wody będzie mniejsza i za śmieci i tak zapłaci bardzo dużo. Ale może trochę mniej. Rodzina trzyosobowa lub czteroosobowa mieszkająca w bloku w Gliwicach zapłaci połowę tego, co w Częstochowie, siedemdziesiąt złotych, jeśli ma mieszkanie sześćdziesięciometrowe. Ale nawet gdy, jeżeli ma mieszkanie znacznie większe, to i tak zapłaci podobną bardzo kwotę. W Gdyni zapłaci sześćdziesiąt trzy złote przy mieszkaniu do sześćdziesięciu metrów. Przy mieszkaniu do osiemdziesięciu metrów cała rodzina zapłaci tylko sześćdziesiąt trzy złote. Czyli czteroosobowa, pięcioosobowa rodzina zapłaci dużo mniej, dwa razy mniej niż w Częstochowie. Przecież odbiór odpadów z mieszkań w blokach jest mniej kosztowny niż w przypadku domów jednorodzinnych. Ludzie sami znoszą do jednego dużego kosza z wielu mieszkań odpady i odległości do przejechania są znacznie mniejsze, więc powinno być dużo taniej. Jak rozwiązać te, tę sytuację? Na przykład podzielić miasto na sektory, tak żeby było kilku wykonawców odbioru odpadów. Wtedy można także porównać ich działanie. Organizować przetargi trzeba w sposób przejrzysty i wybierać zawsze najkorzystniejszą ofertę. Pamiętam zarządów prezydenta Matyjaszczyka, kiedy byłem radnym miasta, pierwszy przetarg na odbiór odpadów, kiedy zdecydowanie najniższą kwotę zaoferowała firma Strach. Przetarg został unieważniony, a kolejny wygrała już inna firma, tyle że z kwotą wyższą o miliony złotych. Zrezygnować trzeba z naliczania opłat od zużytej wody w blokach. Wprowadzić niską stawkę od metra kwadratowego powierzchni w blokach. Jeśli system byłby poprawny, stawki, jak w wielu innych miastach, mogłyby być znacznie niższe. Wtedy miasto nie musiałoby uderzać w rodziny wielodzietne, jak ostatnio, w związku z naliczaniem opłat za śmieci. Karta dużej rodziny staje się powoli fikcją, bo przecież gdzieś trzeba znaleźć brakujące środki, brakujące, bo na przykład przy D K dziewięćdziesiąt jeden na czysto straciliśmy już ponad pięćdziesiąt milionów złotych. Dziękuję bardzo za wysłuchanie tego odcinka. Bardzo Was proszę, subskrybujcie nasz kanał, kanał Smart Częstochowa. Zamieszczamy zawsze nowy, interesujący temat. Staramy się go wcześniej bardzo dobrze analizować, tak żeby informacje były obiektywne. Stąd też dane, które pochodzą na, na przykład jeśli chodzi o wysokość opłat za śmieci, to są dane aktualne, mimo że W miastach różne zmiany czasem następują. Wszystkiego dobrego życzę wszystkim i pamiętajcie, subskrybujcie nasz kanał. Liczba subskrybentów z odcinka na odcinek przyrasta, ale chcemy, żeby była jak największa. Wszystkiego dobrego.